W dzisiejszym odcinku nadal pozostaniemy nad Zatoką Gdańską. Rok temu naszą podróż rozpoczęliśmy od Sopotu. Kilka miesięcy temu zawitaliśmy do stolicy Trójmiasta, a mianowicie do cudownego Gdańska, skąd statkiem żeglugi gdańskiej popłynęliśmy na Westerplatte, co mogliście zobaczyć w trzecim odcinku naszej serii. Kolejnym punktem na mapie była Gdynia, a dokładniej jej dzielnica Orłowo, gdzie z lotu ptaka mogliście ujrzeć Orłowski Klif. Później udaliśmy się do samej Gdyni, co mogliście zobaczyć w ostatnim naszym odcinku z cyklu Podróże i Zwiedzanie. Teraz zawitamy do niewielkiej miejscowości pomiędzy Gdynią a Władysławowem, czyli do Rewy, skąd prowadzi mielizna bezpośrednio na Półwysep Helski i gdzie co roku jest organizowany Marsz Śledzia. Po więcej jednak informacji o tym miejscu zapraszam na podróż, w którą zabierze Was już za chwilę Łukasz.
Rewa to wieś położona w województwie pomorskim pomiędzy Gdynią a Puckiem, a jej nazwa wzięła się od rewy, piaszczystej mielizny ciągnącej się od czubka cypla niemal nieprzerwanie aż do brzegu Półwyspu Helskiego. Pierwsze wzmianki o tej małej miejscowości pochodzą już z 1589 roku. Początkowo w tym miejscu znajdowała się mała osada Riffe, gdzie mieszkali sami rybacy. Obecną nazwę miejscowość ma od 1772 roku, kiedy to osada należała do klasztoru w Oliwie. Jak więc widzicie, Rewa z Półwyspem Helskim łączy mielizna, przez którą warto też dodać, odbywa się zainicjowany w roku 2002 tak zwany Marsz Śledzia. To marsz pieszy na odcinku pomiędzy właśnie Rewą a Kuźnicą na Półwyspie Helskim. Miejscowość należy do Nadmorskiego Parku Krajobrazowego. Znajduje się w Pradolinie Kaszubskiej, pomiędzy popularnymi kępami o nazwie Oksywska i Pucka. Jednym z największych atutów tego miejsca jest kilometrowy cypel, który wychodzi w morze, a jednocześnie oddziela wody Zalewu Puckiego od wód Zatoki Gdańskiej. Cypel ten jest przez mieszkańców nazywany Szperkiem.
Ciekawostką jest to, że woda z jednej strony cypla jest dużo cieplejsza od wody po drugiej stronie. Poza tym zawsze po jednej stronie, tak zwanej stronie zawietrznej, woda pozostaje spokojna. Po drugiej stronie natomiast może być bardzo wzburzona. Jak teraz doskonale widzimy, dzięki temu, że jest dosyć wietrznie i jesteśmy u styku dwóch mas powietrza, to fale po obu stronach cyplu są w dwóch przeciwległych kierunkach, co na końcu, kiedy wody Zalewu Puckiego i Zatoki Gdańskiej się stykają, dają dość ciekawy efekt wizualny. Zresztą zobaczcie. Rewa ma też ciekawą okolicę. Z jednej strony znajduje się rezerwat Mechelińskie Łąki, z drugiej zaś mostowe błota wraz z rzekami Reda i Zagórska Struga. Rewa jest znanym centrum turystycznym i mimo swoich małych rozmiarów jest chętnie odwiedzana o każdej porze roku. Największą atrakcją turystyczną w tym miejscu jest samo Morze Bałtyckie i plaża. Można się tu oddać pasji uprawiania windsurfingu, kitesurfingu czy nawet żeglarstwa. Niezwykłe warunki, które zapewnia Mierzeja Rewska, przyciągają miłośników takich sportów. To doskonałe miejsce dla amatorów i początkujących. Dzięki spokojnym warunkom będą mogli łatwo poznawać sporty wodne. Sezon na tego typu sporty trwa tutaj od wiosny aż do jesieni. Można więc przez większą część roku oddawać się swojemu ulubionemu sportowi. W samym centrum Rewy warta uwagi jest Aleja Zasłużonych Ludzi Morza. Aleja ta powstała w 2004 roku i zapoczątkowało ją odsłonięcie Krzyża Morskiego na Szperku oraz specjalnych tablic. Tablice te powstały ku pamięci generała Józefa Hallera, Klemensa Długiego i Jana Leszczyńskiego. Co roku na cyplu umieszczane są kolejne trzy tablice upamiętniające ludzi blisko związanych z morzem. Aleja obecnie jest mocno rozbudowana, postawiono na niej ławki i stojaki na rowery. A taką ciekawostką, na którą zwróciłem uwagę, to przy jednej z posesji gospodarz podobnie tak jak ja w swoim ogrodzie nasadził palmy z gatunku Trachycarpus fortunei. Widać, że klimat nadmorski im tutaj pasuje. A zdradzę Wam również, że bardzo polubiłem tą małą miejscowość, jaką jest Rewa, bo za każdym razem, kiedy jestem w Trójmieście, jakoś mnie tutaj przyciąga, by spędzić na jej plażach chociaż te kilka godzin. Zobaczmy jeszcze, jak Rewa i jej słynny cypel prezentują się z góry z lotu ptaka.
A już teraz serdecznie zapraszam Was na moją premierę teledysku, która odbędzie się w moje urodziny, czyli 19 stycznia, w którym to zobaczycie moje dotychczasowe miejsca z podróży, tych, w które mogliście się razem ze mną wybrać na moim kanale, jak również będzie tam też kilka urywków z filmów, których jeszcze nie publikowałem i których nie widzieliście, a które zobaczycie już wkrótce. Bo przed nami podróż na południowy kraniec Polski, a mianowicie do Szczyrku, jak również do mojej ukochanej drugiej ojczyzny po Polsce, a mianowicie do Włoch, gdzie w regionie Emilia-Romagna zwiedzimy nadmorskie Rimini, jak również małe państewko niemalże w środku Włoch, czyli San Marino. Zachęcam Was również do zasubskrybowania mojego kanału, ustawienia dzwonka z powiadomieniami o najnowszych filmach, jak również miło mi będzie, gdy polubicie dzisiejszy odcinek. Serdecznie zapraszam.